Tilly i kryształowy most. Pewnego jasnego poranka słońce przebijało się przez dżunglę, iskrząc jaśniej niż zwykle. Tilly, tygrysica, zasłoniła oczy i westchnęła. Patrz, krzyknęła, rzeka znów lśni. Ale tym razem to nie była tylko świecąca woda. Przez rzekę ciągnął się lśniący most z kryształu, lśniący jak diamenty, a kolory tańczyły na jego powierzchni. Słoniątko Bumble szeroko otworzyło oczy. Czy ktoś to zbudował z magii? Surkatka Mina stuknęła łapką w kryształ. Wydaje się prawdziwy, ale wygląda jak sen, tukan Luma fruwał nad nim. Legenda głosi, że kryształowy most pojawia się tylko wtedy, gdy przyjaciele podróżują razem z radosnymi sercami. Tilly się uśmiechnęła. Więc przejdźmy przez niego razem. Weszli na most, a każdy ich krok wydawał delikatny dźwięk, niczym maleńkie dzwoneczki. Pod nimi pływały ryby, tworząc wirujące srebrne wzory, jakby wskazując im drogę. W połowie most zaczął jaśniej lśnić, posyłając na drzewa promienie tęczowego światła. Nagle motyle uformowane z błyszczącego pyłu zatrzepotały wokół nich, jakby sam most świętował. Bumble wyciągnął trąbę. To tak, jakbyśmy szli przez tęczę. Po drugiej stronie rzeki most powoli zniknął za nimi, zmieniając się w małe, świecące kryształy, które rozproszyły się niczym gwiazdy na wietrze. Mina położyła łapę na sercu. Zniknęło, ale czułam, jakby dało nam prezent. Luma skinęła głową. Magia przychodzi i odchodzi, ale to uczucie pozostaje na zawsze. Tilly cicho zamruczała. Most nie przeniósł nas na drugą stronę, ponieważ potrzebowaliśmy pomocy, zdawał się przypominać nam, że przyjaźń rozjaśnia każdą podróż. A gdy szli dalej, drobne iskierki podążały za nimi, niczym obietnica nadchodzącej magii.